To, co nie jest giga dobre, to to, co zadziało się, kurde, w przypadku Ghost of Yotei i ogólnie na świecie. Obejrzyjmy sobie nowy film Arkadikusa, który myślę, że sytuację wyjaśni i sobie ją skomentujemy. Jest ona nacechowana trochę politycznie, ale chciałbym na nią popatrzeć bez względu na to, czy ktoś, że tak powiem, lubił, czy nie lubi dany nurt polityczny, czy danego człowieka. Po prostu zastanówmy się nad sytuacją i puśćmy emocje na bok.
Na samym początku pewnie niektórzy zastanowią się, co taki film robi na kanale i dlaczego tutaj poruszam ten temat, ale spokojnie, ta sprawa niestety łączy się z gamingiem.
Siema.
Wczoraj na Uniwersytecie w Utah zamordowany został um, przez póki co nieznanego sprawcę Charlie Kirk.
To jest w ogóle porąbane, bo on tam odpowiadał na pytania ludziom i odpowiadał właśnie o kulturze broni w Stanach Zjednoczonych, opowiadał o przemocy i w tym momencie dosłownie został zastrzelony.
Ci, którzy śledzą internety, szczególnie pod kątem politycznych debat, doskonale wiedzą, kto to jest. Charlie Kirk wybił się na tym, że stosował tak zwane otwarte debaty. Debatował z ludźmi o przeciwnych poglądach, stosując otwarty mikrofon, czyli każdy z publiczności mógł podejść i porozmawiać, pokłócić się, whatever. A Charlie miał poglądy prawicowe, co wiadomo w dzisiejszym strasznie spolaryzowanym świecie automatycznie sprawia, że druga połowa polityczno-poglądowego spektrum stała się dla niego bardzo wroga. I tak dziś niestety to jest i tak to działa z obu stron.
No polaryzacja to niestety jest częsty case, nie? Bez względu na strony po prostu biorące udział, one obydwie wiedzą zawsze i w Polsce, i na świecie, że polaryzowanie ludzi, przedstawianie skrajności i za wszelką cenę odstraszanie od tego drugiego będzie prowadziło do, do przyciągnięcia jakiejś grupy ludzi. Odepchnięcia innej, ale wierzysz w to, że twoja grupa po prostu będzie większa, a ty będziesz bardziej skuteczny w zniesmaczaniu drugiej strony. To smutne, że żyjemy w takich czasach, ale niestety ta polityka tak wyglądała i pewnie będzie wyglądać, że zamiast oferować coś dobrego, a ludzie sobie z tego dobrego wybiorą, to oferujemy po prostu to, że reszta to źli, a my ci dobrzy i na zasadzie porównania wybierz nas. Polityka to polityka.
Dosłownie chwilę po tym jakieś tam libs of TikToki zaczęły nagrywać i publikować no, jakieś tam niesamowite celebracje z powodu zabicia faceta
To jest pojebane dla mnie. Sorry, czy kogoś lubisz, czy nie, czy się z nim zgadzasz politycznie, czy nie. Nikomu się nie życzy śmierci i nie cieszy się i nie celebruje tego, że ktoś umarł. To jest absurd dla mnie. Ja nie wiem, to kompletnie bez względu, czy jesteś z lewej, prawej, pośrodku, w dupie to mam. Po prostu tak się nie robi. To jest zero jakiegokolwiek wyczucia, jakiejkolwiek moralności, etyki i powiedzmy empatii. To, to jest pokaz tego, jakim jesteś właśnie bydłem, no dobrze określony na czacie. To jest chore i tragiczne.
na oczach dwójki jego dzieci, żony oraz całej publiczności, no bo nie, nie podobało im się to, co Kirk mówił. Oczywiście Padły argumenty typu whataboutyzmu, no bo przecież prawica też się cieszy, kiedy ginie ktoś z lewicy. No. Ci
Ale to co to jest za tłumaczenie? To, że ktoś się śmieje, to znaczy, że my też możemy? No nie, nie chcesz się zniżać do tego poziomu, to tak powinno działać. To jest bardzo głupie, bo jeżeli będziemy w ten sposób gadać, to zaraz dojdzie do tego, no, ale inni też strzelają, to my też możemy do siebie strzelać. No nie, to tak nie działa, no. Pewne rzeczy są złe, piętnujesz je i nie powinieneś też ich robić, bo ktoś inny je robi. Właśnie to jest najbardziej powalone. Nie chcę mówić, że to konkretne akurat to grono, ale bardzo często jest tak, nie wiem, czy w sytuacji Charlie'ego Kirka tak było, bo aż tak się w nim nie zagłębiłem, to wy możecie sobie na to odpowiedzieć, ale często jest tak, że osoby, które potem celebrują śmierć kogoś o przeciwnych poglądach, mówią o tolerowaniu siebie nawzajem, o szacunku, o bezwzględnej jakiejś właśnie takiej ogólnej akceptacji. I ja się ogólnie zgadzam, żebyśmy wszyscy się tolerowali i akceptowali, ale <laughs> no to może jednak nie bądźmy aż takimi hipokrytami.
Ci ludzie nie zauważają pewnego absurdu. Zwyczajnie cieszą się ze śmierci za poglądy albo usprawiedliwiają tę radość. A niezależnie, czy jesteś z prawa, czy jesteś z lewa, nigdy nie powinna cię cieszyć śmierć innego człowieka tylko i wyłącznie dlatego, że jego pogląd na pewne
Nigdy. Może być ci teoretycznie obojętna, jeżeli po prostu temat związany nie jest jakkolwiek dla ciebie, wiesz, gorący, ale no cieszyć się z tego? Ty jesteś z wyrolem.
sprawy jest inny niż twój. O ile to nie jest oczywiście jakieś wzywanie do przemocy, co jest karalne zresztą, o ile to nie jest
Omawiamy problemy społeczne, które nie występują w Polsce. Tak uważasz, że nie występują? Otwórz oczy, wyjdź z domu. <laughs> Bo przesadne polaryzowanie ludzi i nakręcanie ich na siebie prowadzi do takich rzeczy. Oczywiście dostęp do broni mamy ograniczony w znacznej mierze, ale przemoc jakakolwiek, generowana właśnie często ładunkiem politycznym, dzieje się regularnie od dziesiątek lat w tym kraju.
nawoływanie do nienawiści, to też jest karalne, a po prostu prowadzi dyskusję, debaty i głoszenie poglądów. To zwyczajnie nie powinno cię cieszyć. On jest złym człowiekiem, bo myśli inaczej niż ja na temat. I tutaj sobie możecie wymienić całą
Ludzie w necie wymuszają współczucie i empatię, jeśli ich nie czujesz, wrzucają cię do wora celebrujących. To też nie jest dobre, ale uważam, że jeżeli ktoś nie czuje współczucia i empatii, to spoko, po prostu niech nic nie mówi. Jest czymś innym nic nie mówić, a jest czymś innym mówić, ale dobrze, że ktoś zdechł. No, przynajmniej ja widzę różnicę. Mam nadzieję, że wy również.
listę tego, co was triggeruje i z czym się nie zgadzacie, niezależnie z której strony jesteście, do wyboru. Ci ludzie, usprawiedliwiając tych cieszących się, czy, to, co, czy tych, co sami się cieszą, zapominają, że to nie oni wyznaczają granice zrozumienia tej śmierci. Dzisiaj cieszą się oni, bo Kirk mówił to, czego oni nie lubią, ale równie dobrze za tydzień może zginąć ktoś inny. Ktoś, kto akurat głosi zgodne z nimi postulaty. No i co? Wtedy to będzie złe dopiero wtedy? A co jeśli granica się przesunie? Dzisiaj zabicie kogoś za poglądy jest okej, Ale za rok czy za dwa będziemy strzelać za wygląd. Bo czemu by i nie? Granica jest przecież umowna.
No niestety, to okno Overtona się pojawia w praktycznie każdym materiale mówiącym o gamingu, ale to jest zjawisko, które społecznie po prostu jest bardzo istotne do przeanalizowania. Jeżeli się nie zatrzymamy w jakimś miejscu, to będziemy szli w stronę ekstremum i to ekstremum no, mamy tutaj zaprezentowane w sytuacji Charlie'ego Kirka. No bo gdzie można pójść dalej niż siebie zabijać, kurde.
Prawda? Przecież, jak widać, my ją sobie wyznaczamy. Tak, jak nam wszystkim pasuje. Ja naprawdę mam może naiwną nadzieję, że nie dożyjemy czasów, w których te poprawne dla ciebie i tobie odpowiadające poglądy staną się dla innych świetnym usprawiedliwieniem, by cię odstrzelić i się z tego cieszyć. I najgorsze, że
To jest niesamowite, że jako ludzie jesteśmy wyposażeni w mózg i aparat mowy i nie wystarczy nam to do rozwiązywania, kurde, sporów. <laughs> To jest dla mnie absurd, no ale niestety. Na koniec dnia wśród nas są ludzie bardzo prymitywni, którzy widzą tylko przemoc jako rozwiązanie potencjalnej niezgody na jakimkolwiek podłożu, czy politycznym, czy uczuciowym, czy gamingowym. No wszystko tak naprawdę możesz tutaj wybrać.
wśród nich, wśród tych cieszących się, żartujących ze śmierci Kirka na oczach rodziny są też deweloperzy gier, czyli tematyki naszej.
No i właśnie.
A najbardziej takim teraz prominentnym jest deweloper, bądź bardziej deweloperka ze studia Sucker Punch, um, które tworzy oczywiście Ghost of Yotei, który, która to na swoim Blue Sky'u napisała: mam nadzieję, że strzelec ma na imię Mario, żeby Luigi wiedział, że jego brat go wspiera. Jest to nawiązanie do innego morderstwa z grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, w którym zamordowany został Brian Thompson, C E O United Healthcare, co wywołało w zasadzie takie same reakcje wśród lewicowej Ameryki, jak te wspomniane na początku filmu w przypadku Kirka, a zabójcą Briana był wtedy Luigi Mangione, dwudziestosiedmioletni mężczyzna z Baltimore. No taki haha, żarcik śmieszny, wiecie, bo Luigi i Mario. Tylko że ten żarcik niestety podpada pod gloryfikowanie przemocy, cieszenie się, się z niej.
Mega śmieszne.
E, tym bardziej, że ten post powstał dosłownie chwilę po tym, co się wydarzyło. Wcześniej jeszcze tam podawane były wpisy innych Blue Sky'owiczów na zasadzie, że umarł robiąc to, co kochał, czyli być transfobem i rasistą, pleple, no okej.
No i widzisz coś takiego i jak to można w ogóle skomentować, tak szczerze? Jeżeli ktoś by zaczął mówić o jego poglądach i dość po ludzku mówić, że się z nimi nie zgadza, nawet po jego śmierci, to uważam, że ma do tego pełne prawo. Ma prawo piętnować, czy jego poglądy są złe tu, tu i tu, z czym się zgadza, z czym się nie zgadza, bez względu na to, czy ktoś żyje, czy nie. Nie uciekajmy w empatię też do ekstremum, bo zaraz się okaże, że każdy pogląd będziemy po prostu tolerować i w ogóle go nie podważać. Bardzo ważne jest to, żebyśmy ze sobą dyskutowali, bardzo ważne jest to, żebyśmy nakreślali, co jest według nas dobre dla ludzi, a co nie. Natomiast jeżeli po prostu zasłaniasz się wyzywaniem od transfobów, rasistów i mówisz, że no w sumie to wyjebane w jego śmierć albo dobrze, że zdechł, no to nie jest to prowadzenie dialogu z pewnymi tezami. To jest po prostu bycie totalnym bydłem.
Okay.
To jest opinia w zasadzie, nie? Co jest o tyle ciekawe, bo okej, ja Kirka no też widziałem często po prostu z doskoku, nie oglądałem go jakoś namiętnie, no grając często w Poe na przykład mi wyskakiwał, czy to w podcastach, czy w shortsach. No i z tego, co ja się orientuję, to on właśnie nigdy nie nawoływał do przemocy, nie nawoływał do nienawiści, a prowadził, tak jak wspomniałem, te otwarte debaty, często
Ja nie oglądałem dużo, więc nie będę się wypowiadał, nie będę mówił, czy się zgadzam z Arkiem, czy nie, bo po prostu nie wiem. Natomiast był jedną z głównych osób gdzieś tam zaangażowanych w politykę ostatnich lat i to jest dla mnie przerażające po prostu jako zjawisko. Ja dlatego w ogóle o tym mówię, bo to jest bardzo niebezpieczne, <laughs> to, to do czego my doprowadzamy. Gość prowadzi open mic'a, czy się zgadzasz z nim, czy, mnie, czy nie, nie masz żadnego prawa wyrządzać człowiekowi fizycznej krzywdy, a co dopiero go zabijać, mordować za to, że mówi coś, co tobie się nie podoba, z czym się nie zgadzasz.
we wrogich wręcz uniwersyteckich kampusach. To był właśnie taki jego atut, debata. Ale na pewno wśród was znajdzie się ktoś, kto, no, jeśli się mylę, mnie wyprostuje, że on gdzieś tam chodził z pochodnią, mówił do tego strzelać, do tamtego strzelać, a tego wywalić. I ta Drew z Sucker Puncha potem jeszcze napisała, no powiedziano mi, że Twitter zauważył mnie z drugiego końca pokoju. Uuu. Co ono jest takim typowym double downem. No, nie ma co zaprzeczać i dziwić się temu, że ludziom się to nie spodobało. Pod jej własnymi wpisami czytamy i aktywnie piszemy do Sucker Punch, by usunąć cię z twojej pozycji. Współpracownicy nie mogą czuć się przy tobie bezpiecznie. Nigdy nie kupię żadnej z twoich gównianych gier, pieprzony dziwaku. Czy dziwaczko w zasadzie. Samo PlayStation dosłownie miało bardzo zły timing i opublikowało posta o Ghost of Yotei i tam też się bardzo ulewa. Nie, to studio i ta gra są dla mnie martwe. Nie dotknę niczego, co kiedykolwiek stworzą. Pieprzyć tę grę i ludzi, którzy przy niej pracują. Skasowałem swój
I zobaczcie, ile taka jedna osoba odklejona jest w stanie spowodować szkody dla całej firmy, dla wszystkich ludzi, którzy pracowali nad tą grą i chcieli po prostu zrobić dobrą grę. To jest to, nie? Ja mam prośbę. Deweloperzy growi, zamknijcie mordę i róbcie gry. Po prostu. Nikogo nie obchodzi to, jaki macie pogląd. Tak samo nikogo nie powinno obchodzić to, jakie ja mam poglądy, tylko co myślę sobie o gierkach ewentualnie, albo jak w nie gram. Ja się wypowiadam teraz na ten temat z perspektywy zjawiska. W dupie mam to, czy ktoś jest z lewej czy z prawej, czy ja jestem z lewej czy z prawej. Natomiast generalnie jestem przerażony światem, w którym ludzie słuchają się tego, czy Taylor Swift głosuje na A czy na B, gdzie ona się zna na śpiewaniu, a nie na polityce. I tak samo chuj mnie obchodzi, co twórcy growi myślą o aktualnym stanie świata, o aktualnych wydarzeniach. I ja chcę dostać od nich dobrą grę po to, żeby się odmurzyć. To jest idiotyczne, że oni w ogóle zabierają głos w takich sprawach, zwłaszcza z kont, które są publiczne i są podpięte jakkolwiek pod, że tak powiem, ogólnie brany P R i maszynę marketingową tej gry.
preorder Prędzej piekło zamarznie niż dam chociażby centa na grę tworzoną przez ludzi, którzy celebrują śmierć trzydziestojednolatka, ojca rocznego i trzyletniego dziecka.
I teraz na przykład, jak ja bym chciał sobie tę grę przetestować, to no nie powiem, że w tym momencie na pewno jej nie przetestuję, ale mam pewien, pewien niesmak i mam też taką presję społeczną, że wiesz, czy to znaczy, że ja wspieram takie poglądy, jak faktycznie sobie tę grę kupię, wiesz, są, pojawiają się sytuacje, które mogłyby się nie pojawiać, gdybyśmy po prostu zamknęli ryj.
Senior dev celebrujący zabójstwo? No, możecie sobie wsadzić to w dupę. I tak dalej, i tak dalej, wiecie, o co chodzi. I co ciekawe, te blue sky'owe wpisy są lajkowane i podawane dalej przez innych deweloperów. Tutaj akurat bym nie szalał jeszcze z tym, czy cieszą się z tego, czy nie, no bez przesady, ale listę takich deweloperów zapowiedział chociażby Asmongold i już teraz wiem, że to może być bardzo ciekawy film. I tak jak napisałem w swoim własnym poście na Twitterze. Jak to? Cenzura? Cancel culture? No tak. Cenzura i cancel culture. Czym innym jest bowiem dla mnie próbowanie stosowania cancel culture, bo no ktoś powiedział coś, co ci się nie podobało, a czym innym
Czym innym jest losowy internetowy hejt, a czym innym jest celebrowanie morderstwa. No, to wszystko to są pewne tiery. Myślę, że no, teraz dotykamy tematu najbardziej ekstremalnego, jaki mógł być.
jest bycie pierdolonym zwierzęciem cieszącym się ze śmierci innego człowieka, bo ten mówi coś, co ci się nie podoba.
No.
We are not the same. Jeszcze zabawniejsi bywali ci, co twierdzili, że haha i co, cancel culture jest dobry, kiedy tobie to pasuje, tak? Ta. Kancelowanie gier takich jak Wiedźmin trzy czy Kingdom Come Deliverance, bo tam jest za mało czarnoskórych osób. Kancelowanie Hogwarts Legacy, bo to uniwersum stworzone przez Rowling, która z grą nie miała nic wspólnego. To to samo, co deweloper cieszący się ze śmierci innego człowieka. No faktycznie. No i co? Teraz nie można mieć prywatnej opinii i pisać, co się chce. No z tego, co się orientuję, no to wiesz co, na Blue Sky'u ani na Twitterze nie ma prawnego wymogu pisać w swoim bio, gdzie się pracuje i nad czym.
To jest inna sprawa, poza tym <laughs> to nie jest prywatna opinia, <laughs> to jest automatycznie po wrzuceniu publiczna opinia. No, korzystasz z social mediów, więc w jakimś procencie chcesz, żeby ludzie to widzieli.
Więc jak już chciałeś pofarmić lajki, to możesz to przynajmniej szybko wyedytować i to skasować, a nie potem płakać, że jednak ludzie cię za ten wpis nie pokochali i że może cię spotkać za to przykra sytuacja jak reperkusje w pracy. Trzymam kciuki. W momencie jak ktoś wypisuje swój zakład pracy, żeby się chełpić swoją pozycją, patrzcie, gdzie ja pracuję i co robię, To nigdy to nie jest prywatna opinia. Swoją drogą, nawet jak nie masz wpisane, wpisanego tego w bio, no to daję ci challenge. Napisz jakąś absolutnie chorą rzecz na social mediach i zobacz, jak długo powisi i jak szybko zniknie i być może jak szybko dostaniesz bana. No ale co? Nie mogę na prywatnym profilu pisać prywatnych opinii? No to nie wiem, idź do takiej Wielkiej Brytanii i napisz na Twitterze coś przeciwko temu, co się tam teraz dzieje, to zobaczysz bardzo szybko, jak twoja prywatna opinia jest prywatna. Więc znów, tak jak pisałem na Twitterze, Ghost of Yotei nie zapowiadał się dla mnie specjalnie przełomowo, mimo że, mimo że jedynkę ceniłem i wyplatynowałem, tak dwójka wyglądała jak zwyczajne odcinanie kuponów i taki po prostu leniwy sequel. Ale jeszcze
Znaczy leniwy sequel w przypadku, jeżeli już mówimy tak po prostu odłączając się od tego tematu, to Ghost of Yotei wygląda po prostu jak dwójka Tsushimy i tego ludzie chyba chcieli, bo faktycznie gra była po prostu lubiana i dobra, więc zrobili coś, czego ludzie teoretycznie oczekiwali. Ja bym powiedział, że to po prostu wyglądało ok, na pewno wyglądało lepiej niż Assassin's Creed Shadows, jeżeli porównujemy jakieś dwie, dwie gry o podobnej estetyce, ale to, to też nie jest tak, że spadasz z krzesła, gdy widzisz tę gierkę, to, to na pewno.
myślałem, czy by nie dać szansy, czy by może nie ograć, czy by nie zrobić jakiejś recenzji z tego, albo wrażeń. Ale teraz? Kijem owiniętym w mokrą szmatę tego nie dotknę, o ile Sucker Punch nie zwolni tej deweloperki. I oczywiście pokazują się czasem promyczki, które e, wygląda na to, że cieszą się z tego, co się stało. E, straty wyceniono na dwadzieścia jeden trzydzieści siedem. Aha, zobaczymy. No tak przy okazji, teoria flag się potwierdza, jak widać. Ale też się zastanawiam, bo wiecie co,
Zwolnili? O! No to widzicie, to już dużo zmienia, nie? W sytuacji. Znaczy, to było oczywiste, ale pytanie, kiedy to się zadziało. Zareagowali dość szybko.
pamiętam jak przy Atomic Heart, to się bodaj nazywało, był bojkot, bo gdy kupujesz grę, no to wspierasz atak Rosji na Ukrainę. Więc czy teraz, kupując Ghost of Yotei w przypadku niezwolnienia tego dewelopera, który otwarcie i publicznie to popiera, to czy wspierasz ludzi gloryfikujących morderstwo? I jest ci z tym dobrze? Mhm. Okej. I oczywiście to nie jest teraz taki call, że hej, nie kupujcie Ghost of Yotei, albo nie możecie grać w Ghost of Yotei. Nic takiego. Możemy wrócić do tego tematu głosowania portfelem. Moim zadaniem jest nagłośnić to, co robi deweloperka tej gry. Jedna z wielu. Bo to wiadomo, to raczej nie jest całe studio.
Temat jest o tyle trudny, że on będzie budził emocje. Ja jestem przekonany, że już pod tym filmem będą ludzie, którzy powiedzą, ale ty nawet nie wiesz, co ten Charlie gadał. No, tylko uważam, że to w tym momencie nie ma konkretnego znaczenia. To jest właśnie to. Czy moje poglądy są bardziej lewicowe czy prawicowe? Też nie ma żadnego znaczenia. Czy są ekstremalne, czy Charlie Kirk, tak jak niektórzy na czacie piszą, był rasistą. Bez względu na to, ja na przykład bym po po mógł powiedzieć, totalnie nie zgadzam się z rasizmem i uważam, że jest zły i totalnie się nie zgadzam z Charliem Kirkiem pod względem tego, no to nie będę nagle się cieszył i śmiał, jak chłop umrze, bo to Nie ma sensu. Tak samo nie będę pisał postów, że Jezu, jaka wielka szkoda, że go straciliśmy. Po prostu nic nie powiem. To jest chore, że zamordowali człowieka za jego poglądy. I, i tyle. To jakby, wiesz, dla mnie to jest tak, że samo zjawisko jest problemem. Problemy, jeżeli chodzi o zupełnie inny światopogląd, czy ekstremistyczny w lewo, czy ekstremistyczny w prawo, w prawo, powinno się rozwiązywać dyskursem, a nie strzałem z broni.
I możecie zdecydować, czy pomimo tego, czy właśnie w związku z tym kupicie, czy nie kupicie. No ale ja tak samo mogę to po prostu nagłaśniać i tego też mi nikt nie zakaże. Po to właśnie są te materiały. Dajcie znać, co o tym wszystkim sądzicie. Trzymajcie się ciepło i zdecydowanie trzymajcie się z dala od osób wspierających bądź usprawiedliwiających morderców ludzi z innymi poglądami, czy to z lewa, czy to z prawa, bo z nimi jest coś mocno nie w porządku. Do usłyszenia następnym razem. Cześć!
No. Nawet jeśli był rasistą, to nie jest to powód, by go zabijać. Też tak uważam. I ludzie niestety, którzy mają dwa I Q, moim zdaniem dwa I Q, to chociaż to i tak jest trochę przeszacowanie, będą mówić, że to znaczy, że wspierasz rasizm. Ale to nie, wspieram niezabijanie się <laughs> nawzajem, bo ludzie nie rozumieją czegoś takiego, że należy popatrzeć o dwa kroki dalej. Tak jak Arkadikuss mówił. To, że zabijają kogoś, z kim się akurat nie zgadzasz, to nie znaczy, że zaraz nie zabiją ciebie, bo ktoś uzna, że ty masz poglądy, z którymi on się nie zgadza i on też jest pierdolnięty. Nie możemy po prostu przyzwalać kiedykolwiek takie rzeczy. I tyle. Czy komuś się to podoba, czy nie. Wiesz, tak na koniec dnia my wszyscy jesteśmy po prostu ludźmi, bo jak tak dalej pójdzie, to to naprawdę eskaluje. A jeśli chodzi o temat gamingowy stricte, to, to ta pojebana persona została zwolniona. Powiedzmy, że ratuje to jakkolwiek obraz produktu, że to była szybka reakcja i, i zdecydowana, ale na pewno i tak jakiś damage został zadany i wiele ludzi i tak już się nie zdecyduje tego kupić. Ja nie wiem, co zrobię. Natomiast wiem, że zasłużyła na to, żeby być zwolniona. Ciekawe, czy jakby była reakcja ludzi, to by zwolnili? To jest dobre inne pytanie, nie? W zasadzie. Wydaje mi się, że wtedy nie. Tysiące lat wojen i śmierci, a nawet po takim czasie ludzie wolą się zabijać niż przekonywać rozmową. No właśnie, to jest to, nie? Możesz kogoś poglądy nienawidzić, możesz kogoś poglądy wyśmiać, możesz kogoś poglądy dementować, możesz kogoś poglądy kontrować swoimi i doprowadzać do dyskusji, ale nie możesz kogoś zabijać z tego powodu. No to jest dla mnie koncept prosty jak dwa plus dwa, ale niestety nie dla wszystkich. Trudny temat. Na X-ie pod postem Arkadikusa Kirka ktoś porównał do austriackiego malarza, co jest chore. Ludzie zawsze szukają najbardziej zhiperbolizowanych przypadków. A co gdyby to był Adolf? I wiesz, tak samo są te pytania, a co gdybyś cofnął się w czasie i spotkał małego Adolfa? To są takie pytania pułapki, które w ogóle, mam wrażenie, rozmywają temat podstawowy rozmowy, bo nie o tym rozmawiamy, tak? Nie nad tym się zastanawiamy w tym momencie, bo uciekamy od tego, co faktycznie jest problemem, czyli w tym momencie, w tych czasach, w tych realiach zginął człowiek za poglądy, z którymi ktoś się nie zgadzał. Jak to tak Przedstawiasz, no to wydaje mi się, że każdy normalny człowiek powie, nie no, to jest chore, to jest pojebane. Tak nie powinno być. Nie musisz mówić, szkoda typa, Jezu, jak bardzo mi go szkoda, bo możesz tak nie czuć, ale możesz powiedzieć, że sama czynność jest pierdolnięta. Ale gdy nagle dodajesz do tego, jakie to były poglądy, to okazuje się, że jest procent ludzi, którzy już tak się nagle nie czują, że to jest pojebane. I to jest dla mnie tym bardziej chore. Tak, no potem dochodzi jeszcze inne empatyczne myślenie, nie? Myślisz sobie o rodzinie, pewnie gość miał dzieci, miał na pewno jakąś żonę czy, czy partnerkę, rodziców, to wiesz, jest masa ludzi w życiu człowieka, którzy też teraz cierpią właśnie przez tą sytuację i to cierpią niesamowicie. Miał dwie córki bodajże. No i teraz weź sobie tego swojego posta o tym, że o zero strat, zwykły homofob, jednego mniej. Weź to powiedz, a nie napisz na klawiaturce, bo łatwo anonimowym w necie pseudoanonimowym tak napisać. Weź powiedz to tym córkom. Powiedz to żonie. On zginął na oczach jego żony i dzieci. No. Ciekawe, czy wtedy te osoby byłyby takie cwane, nie? Nie wiem. Chore. I widzicie, to jest na przykład reakcja na nienormalność, czy też niewyznawanie tych samych poglądów. To wiadomo, to jest reakcja P R-owa, ale to jest reakcja prawidłowa. Zwolnienie. Nie przyszło Sony ze swoimi asasynami i nie odstrzeliło tej osoby, bo z kolei ona pierdoli głupoty, tylko na te głupoty zareagowano tym, że pozbawiono jej pracy. I to jest prawidłowa reakcja. Nie zgadzam się z poglądami Kirka, ale to jest pojebane, jak ludzie się z tego cieszą. No tak, no. Bo wtedy sobie wyobrażasz, a co gdyby został, wiesz, postrzelony człowiek, z którym się zgadzam akurat, tak? No mi by było przykro i co? I byłoby fajnie, gdyby druga strona nagle teraz celebrowała to i z ciebie też darła łacha, że w ogóle ci smutno. No nie, no po prostu trzeba zrozumieć te realia z obu stron. Ja na przykład poglądów Kirka praktycznie jakoś bardziej nie znam. Wiem tylko po prostu, po której stronie politycznej był, ale nie znam. I uważam, że to w takiej ogólnej analizie nie ma do końca znaczenia. Człowiek to człowiek, każdy zasługuje na życie. No, widzisz, według niektórych absolutnie nie. No nic, dobry materiał od Arkadikusa.